W hali PGE Turów Arena jest już prawie wszystko gotowe na przyjęcie chętnych na szczepienia. Miasto czeka na szczepionki i może przystąpić do działania.
Jesteśmy w hali PGE Turów Arena, gdzie trwają ostatnie prace związane z przygotowaniem obiektu do stworzenia punktów szczepień masowych. Za mną widać 6 punktów, gdzie będą prowadzone szczepienia. Przygotowaliśmy pomieszczenia do rejestracji, pomieszczenia dla personelu, pomieszczenia dla lekarzy, miejsce do przechowywania szczepionek. W zasadzie samodzielny punkt, w którym będziemy mogli przyjmować pacjentów, którzy będą szczepieni w naszym mieście.
Wiele samorządów na hasło szczepienia masowe przygotowało odpowiednie punkty. Chodzi o to, aby jak najwięcej osób miało łatwy dostęp do szczepionki.
Zgodnie z prośbą wojewody przygotowaliśmy punkt szczepień masowych na hali. W tej chwili początkowo myśleliśmy o 4, ale ponieważ jest obsada stanowisk, więc będzie 6 punktów. W razie potrzeby, a przede wszystkim w razie dostaw odpowiedniej ilości szczepionek, jesteśmy gotowi w ciągu nocy rozbudować to do 10, a w razie potrzeby jeszcze więcej stanowisk szczepień. Chcielibyśmy, żeby te szczepienia przebiegały jak najbardziej sprawnie, natomiast z informacji, które mamy, to 6 punktów szczepień wystarczy, ponieważ też nie liczymy na zbyt wiele szczepionek, bo tak jak wojewoda mówił, trzeba mierzyć siły na zamiary, więc jednorazowo dostaniemy taką ilość, że będzie te 6 stanowisk wykorzystane.
Tu w hali PGE Turów Arena prace trwały kilka dni. Miasto własnymi środkami zorganizowało niezbędną przestrzeń.
Przeznaczyliśmy na ten cel hall, główny hall obiektu. Na obecną chwilę jest to wystarczająca powierzchnia, ale jesteśmy przygotowani na to, żeby powiększyć ten punkt szczepień.
Teraz samorządy czekają na dalsze wytyczne oraz na najważniejsze szczepionki.
Czekamy na szczepionki, bo szczepionki załatwia rząd, nie samorząd. My nie mamy na to wpływu, ile dostaniemy szczepionek, natomiast prośba wojewody była taka, żebyśmy przygotowali punkt szczepień. Wychodząc na przeciw prośbie wojewodzie i ze względu na to, że bardzo mi zależy, żeby w Zgorzelcu przebiegło szczepienie sprawnie i żeby ci wszyscy, którzy chcą się zaszczepić, mogli to zrobić najszybciej jak się da, przygotowaliśmy taki punkt na hali, ponieważ hala spełnia te wszystkie wymagania, które są stawiane przed samorządami, żeby taki punkt szczepień zorganizować.
Jeśli tylko będą chętni i szczepionki, Zgorzelec jest w stanie szczepić nawet kilkaset osób dziennie.
Jesteśmy przygotowani na obecną chwilę na szczepienie 5 dni w tygodniu od godziny 8 do 16. Planujemy rozszerzyć szczepienia do godziny 20.
Do tej pory w mieście zaszczepiło się około 10 tysięcy mieszkańców. Ta liczba może szybko wzrosnąć, jeśli tylko zostanie uruchomiony masowy punkt szczepień.